Every single day.
Witajcie kochani, już niedługo Dzień Matki i tak jak matka, każda kobieta ma swoje wzloty i upadki. Często te wzloty są radosne i piękne, a często jest tak, że gdy mamy upadki, to takie na całego. Codziennie rano wstajemy, robimy jakieś posiłki dla siebie, dla całej rodziny. W pracy przerabiamy 200% normy, wracamy do domu, jesteśmy zmęczone, robimy zakupy i w ogóle zaczyna się. Wtedy nie mamy siły na nic, padamy na dziób, pijemy następną kawę, objadamy się słodyczami, wieczorami ciągle tylko zaglądamy do lodówki. Czy brzmi dla Was znajomo? Bo dla mnie niejednokrotnie. I tak jak wiele z Was pisze do mnie, że ma problem z brakiem energii, że właśnie brakuje energii w popołudniu, że ciągle ma ochotę na słodycze, że jest ciągle wzdęta, że ma zaparcia. No i co z tym zrobić? Od czego zacząć? I tutaj postaram się odpowiedzieć na większość z tych problemów. Pierwszy problem, no chcę mieć więcej energii, bo jej nie mam. Skąd ją brać? No, moi kochani, no, trzeba zaczynać od tego, że po pierwsze mamy się nawadniać wodą, czystą wodą. Dlatego, że woda, jak nas nawadnia, to dostarcza wszystkie wartości odżywcze do naszych komórek. Dzięki temu nasz organizm na czas jest dokarmiany, na czas jest nawodniony. Dalej powinniśmy jeść jednak regularne posiłki. Bez śniadania nie ma mowy, żeby któraś z Was wyszła z domu. Nawet niech będzie to zwykła, mała przekąska. Niech to będzie szybka jakaś owsianka albo szybko zrobiony koktajl. Ważne, żeby jednak to śniadanie zjeść. Najlepiej, żeby to było śniadanie białkowo-tłuszczowe, dlatego że z rana potrzebujemy mega dużej dawki aminokwasów, żeby mózg pobudzić do pracy. Czyli potrzebujemy dopaminy, hormonu, który nas motywuje do działania. I tutaj bardzo dobrym takim śniadaniem no, jest jajecznica, zdrowa jajecznica. Już wkrótce pokażę filmik, jak zrobić taką jajecznicę, żeby żółtka były rozlane, żeby były takie luźne. No oczywiście może być twarożek, no szukajmy takiego organicznego twarożku, to jest najlepszy twarożek. Zawiera bardzo dużo tyrozyny, czyli bardzo dobrze też działa na tarczycę. No i twarożek, taki wiejski twarożek, dobrze taki ukwaszony, zawiera w sobie kwas mlekowy, czyli bardzo dobrze wpływa na jelita.
Jak chcemy.
Takiej motywacji z rana, Dobrej takiej energii, no to zjadamy sobie głównie białko. Oczywiście do tego warzywa i jakieś pełnoziarniste węglowodany typu chleb gryczany, typu kasza, nie za dużo, wystarczy dwie kromki. No i jedzmy te posiłki regularnie. Nie róbmy dużych odstępstw między jednym posiłkiem a drugim, dlatego że będzie spadać glukoza we krwi. Jeżeli spada ta glukoza, my nawet na początku możemy jej nie czuć, zwłaszcza wtedy, gdy jesteśmy cały czas, wiecie, podkręceni adrenaliną, bo jest stres, bo trzeba szybko coś zrobić, bo tu papiery, bo coś muszę załatwić, bo tu cały czas tyle spraw, tyle spraw, tyle spraw. Jest cała, cała masa gonitwy, więc ten stres nas nakręca i jesteśmy na tej adrenalinie. Ale później, zwłaszcza po południu, odczuwany jest taki spadek i energetyczny, ale też spadek glukozy. I wtedy organizm wysyła na przykład neuropeptyd Y, który stymuluje apetyt na słodycze. Więc starajmy się, żeby te posiłki były w miarę regularne. Jeżeli zjadłeś śniadanie o 7, to następny posiłek już między 10 a 11 jakiś powinien być. Dalej, posiłki, żeby dawały nam lepszą odporność na stres, powinny zawierać w sobie kwasy omega-3, ich źródłem jest siemię lniane, ryby, takie dobre tłuszczowe, może być pstrąg. Na przykład dzisiaj koleżanka powiedziała, że zakupiła przepyszne brzuszki z pstrąga wędzonego, więc to świetne źródło omegi-3. To możemy sobie zamieniać, no nie? Na przykład właśnie, czy nawet śledzia. Ważne, żeby były jednak w naszych posiłkach ryby. Orzechy, najlepszym źródłem orzechy włoskie. Siemię lniane również jest źródłem omegi-3. Świeże warzywa i owoce, no bo one są źródłem witamin, witaminy C, flawonoidów, antocyjanidów, więc wszystko po to, żeby usprawniać nam ten metabolizm i być paliwem dla naszej energii. Kasza gryczana to jest matka kasz, która zawiera najwięcej magnezu. My potrzebujemy bardzo dużo magnezu. Naprawdę my przez ten stres, przez picie kawy zużywamy magnez i nie oszukujmy się, ale z suplementów niewiele tego magnezu przyswoimy, więc starajmy się jeść produkty pełnoziarniste, najlepiej właśnie z kasz, które będą dostarczały nam tego magnezu.
I oczywiście psychobiotyki. Psychobiotyki to są takie szczepy probiotyczne, które działają bardzo dobrze na florę bakteryjną jelit, dzięki czemu wpływają na hormony, między innymi na hormon szczęścia, serotoninę. Więc starajmy się, żeby wprowadzać jak najczęściej kiszonki do diety, czyli ogórek kiszony, kapusta kiszona. Jeżeli nie ma zbyt mocnych wzdęć, to kapusta kiszona jak najbardziej. W sezonie takim wiosenno-letnim ogórki małosolne. Co jeszcze? Psychobiotykiem również może być kwas buraczany. Dobrej jakości kefir, dobrej jakości jogurt naturalny. Najlepiej by było idealnie, jakbyśmy sobie sami zrobili, no ale co tu wymagać, gdy mamy taki tryb życia, że większość czasu spędzamy w pracy poza domem niż w domu. Więc starajmy się te posiłki tak sobie urozmaicać, żebyśmy wszystko dostarczali dla naszego organizmu. Po to, żeby właśnie nie odczuwać tego zmęczenia po południu i żeby mieć więcej energii. No i oczywiście lepszą odporność. Dalej. Posiłki powinny być z niskim indeksem glikemicznym. Ten indeks glikemiczny jest polecany nie tylko dla osób z cukrzycą, tak naprawdę dla wszystkich. Dlatego, że my w tym momencie jesteśmy cały czas pobudzani tą insuliną. Czy wiecie, że nawet stres może pobudzać wyrzucanie insuliny z trzustki? Przez to właśnie co? Nabieramy ciała, nabieramy puszystości, dlatego że insulina jest hormonem tuczącym. Jak zmniejszać indeks glikemiczny? Najlepiej, jeżeli będziemy jeść według zasady diety rozdzielczej. Nie łączyć mięsa z węglowodanami, a jeżeli jemy węglowodany, to już łączymy je z warzywami i z dobrym tłuszczem i ewentualnie z nasionami. Dodatek nasion, dodatek błonnika pokarmowego zmniejsza indeks glikemiczny potraw. Jak również odgrzewanie potraw, czyli powiedzmy dzień wcześniej ugotowaliśmy kaszę czy jakieś ziemniaczki nawet, młode, niedługo będą młode ziemniaki. Jeżeli sobie ugotowaliśmy dzień wcześniej, to najlepiej, <laughs> jeżeli je zjemy dopiero dzień później. Chyba że one ostygły tego samego dnia i później sobie tylko je podgrzewamy. O co chodzi z tym takim wystudzeniem, a później odgrzewaniem? A wystudzenie wykształca się skrobia oporna. I ta skrobia oporna jest pokarmem dla Dla flory bakteryjnej jelit, tej dobrej flory bakteryjnej jelit i przyczynia się do powstawania kwasu masłowego. Mamy często problem ze wzdęciami. No to jest problem co drugiej, co trzeciej kobiety. Wzdęcia powstają przez to, że ciągle coś ciapiemy, za przeproszeniem. Czyli zjedliśmy, uszczknęliśmy coś, jakąś bułeczkę, za chwilę pijemy kawę. Po kawie ano zjem jakiegoś owoca. Do tego dochodzi to, że cały czas za biurkiem pracujemy przy komputerze, jelita nie mają ruchu. Jelita tutaj nie pracują, ponieważ my też się nie ruszamy. Plus jeszcze do tego ciągły ten pęd w stresie. To też sprawia, że no, jelita nie pracują, gazy się zatrzymują, jemy w pośpiechu, połykamy powietrze. Często jest tak, że bierzemy posiłek, kęs i 3 razy i połykamy. Źle. Powinniśmy przynajmniej 15 razy przerzuć, żeby tutaj pokarm wymieszał się ze śliną. Wtedy jest pobudzana amylaza trzustkowa, dzięki czemu lepiej trawimy i tutaj dużo lepiej się będzie wchłaniać. Więc przy wzdęciach też najlepiej, jeżeli będziemy jeść rozdzielczo. Nie łączymy mięsa z węglowodanami. Mamy ochotę na mięso, zjedz sobie kawałek mięsa z surówką, ale już nie bez węglowodanów. Spróbuj, zobaczysz, będzie dużo lepiej. No i zaparcia. Powiedziałam wcześniej, brak wody. Często zaparcia są wynikiem tego, że najzwyczajniej na świecie brakuje wody, bo na przykład pijemy kawę, kawa działa odwadniająco. Zapominamy o regularnym nawadnianiu. Nie ukrywam, często mam też z tym problem i łapię się na tym, że minęło pół dnia, a ja jestem tylko po szklance wody. Więc kochani, robimy tak, że pilnujemy tej butelki, przeliczamy sobie 30 ml na kilogram ciała i pijemy wodę regularnie. Drugie, wprowadzamy posiłki, które są bogate w błonnik pokarmowy, najlepiej z warzyw i z owoców. Owoce, te, które mają jak najwięcej takich drobniutkich pesteczek, typu truskawki, maliny, porzeczka. No, teraz jeszcze nie mamy tego, ale starajmy się, żeby tego było więcej, mogło być mrożone nawet, żeby tutaj te delikatne te nasionka, żeby pobudzały nam tutaj, drażniły to jelito, żeby pobudzały do pracy. Jednocześnie możemy sobie jeść kiszonki, bo nam po prostu brakuje dobrej flory bakteryjnej w jelitach. Często nam w diecie brakuje potasu. Potas też wpływa na tą prawidłową perystatykę, na prawidłowe ruchy robaczkowe. No oczywiście o siedzącym trybie życia już powiedziałam. Siedzimy, nie ruszamy się, jelita nie pracują.
W pracy, nawet jak nie mamy tej możliwości, żeby gdzieś wyjść, to po posiłku powinniśmy przynajmniej tutaj, w kierunku zgodnym z ruchami wskazówek zegara, tu masować sobie przez chwilę ten brzuch, żeby pobudzić jelita do pracy. A po pracy rower, spacer. Najlepiej jakbyśmy mieli psa, to wtedy jesteśmy zmuszeni, żeby wyjść na spacer. I ruszamy się po to, żeby tu wszystko pracowało. Bo jeżeli nie będą pracować jelita, nie będzie dobrej przemiany materii. Limfa będzie stała, a jak limfa stoi, bo ona nie ma swojej pompy. Jedyną pompą, która wprawia limfę w ruch, jest nasza aktywność fizyczna. Limfa musi być pobudzana przez ruch, więc po pracy nieważne wtedy jest pranie, nieważne jest, wiecie, serial, tylko po prostu wychodzimy na spacer czy jakiś delikatny fitness. Musi być aktywność fizyczna, rower, basen, cokolwiek. Także bierzemy się do pracy, bierzemy się za siebie, bo mamy pięknie wyglądać, mamy tryskać energią i po prostu cieszyć się z każdego dnia.